Witam na kanale Ryby Rogi Ryby. Szkoda, że ja nie mam tak blisko do lasu, jak co niektórzy zbieraczy zrzutów poroża. No niestety, ale jako że kocham to, to zadowalam się chodzeniem za parostkami. I dzisiaj jak zwykle szybciej troszkę skończyłem pracę. 2 godziny mam, czy nawet więcej wolnego czasu. I wlazłem w nowe miejsce. Już coraz mniej tych nowych miejsc mam, wszystkie już prawie obeszłem. Wszystkie te remizy tutaj i leży. Leży parosteczek. Proszę bardzo, jak leży ładnie. Trochę przykryty, ale ma różę dużą. <clears throat> Tegoroczny na pewno. I znowu widłaczek. Ja to mam do nich szczęście. No nic. Do usłyszenia.